Siemano ludziska, z tej strony M L G Pro i przygotowałem dzisiaj dla was materiał z Call of Duty Black Ops dwa. Jest to dominacja na mapie Highjacked. I może na wejście powiem, że nie jest to moje konto, jest to konto not for sale'a, yy, ponieważ ja dalej nie mam live'a na swoim koncie, o czym mówiłem w ostatnim filmiku. Yy, no i dzisiaj przygotowałem dla was ten materiał, ponieważ chciałem trochę powiedzieć o e-sporcie w Polsce, chociaż nie tylko, bo będzie trochę elementów e-sportu na świecie. Spowodowane to było tym, że w tym roku mieliśmy dwa prestiżowe turnieje w, u nas. Turnieje, które są rozgrywane na całym świecie i naprawdę mieliśmy szczęście, że akurat u nas były rozegrane i to dwa w jednym roku, więc fani e-sportu, myślę, są bardzo zadowoleni. Pierwszym turniejem był Intel Extreme Masters w Katowicach. Ja oglądałem Intel Extreme Masters dla LoLa. Nie wiem, czy były jeszcze jakieś inne gry. Myślę, że tak, ale no, niestety nie powiem wam jakie, bo nie, nie patrzyłem innych gier. I drugim turniejem było L C S w Warszawie. L C S jest to, czy były to kwalifikacje do sezonu trzeciego w League of Legends, więc tam innych gier nie było. No i z takich większych turniejów w tym roku to na razie jest tyle. Ale pojawiło się na, w e-sporcie trochę polskich drużyn, takich jak M Y M, czyli Meet Your Makers. Jest to w stu procentach polski, polski team. O, chłopaki grają naprawdę dobrze na światowym poziomie. Jakiś tam turniej nawet udało im się wygrać, zajęli pierwsze miejsce, więc naprawdę dają radę. Mamy też team taki jak Elohell. O nich słyszy się troszkę mniej, przynajmniej teraz, ale też naprawdę grają bardzo dobrze, dają radę. Gry, które głównie gdzieś tam przewijają się w tym e-sporcie, jest to C O D, World of Tanks, League of Legends oraz StarCraft. Te gry no głównie gdzieś tam, jak są w turnieje jakieś czy inne eventy. Przynajmniej ja od nich słyszałem, o innych grach jakoś tam nie za bardzo, więc stwierdziłem, że te wam podam. O innych się słyszy troszkę mniej, więc nie wiem, czy jest sens o nich mówić.
I esportowa organizacja, która zajmuje się turniejami konsolowymi, taka główna, jest to amerykańska organizacja Major League Gaming. No mówię, głównie tutaj konsole. Nie wiem, czy w ogóle pecety, czy są tam jakieś turnieje z pecetów. Zaraz, jedyny, jedyny turniej, o jakim wiem, to jest StarCraft. A tak to nie wiem, czy coś tam jest, mówię, głównie konsole. Jeżeli chodzi o komputery, to nie wiem, czy jest jakaś taka organizacja, która się tym zajmuje. Ale mamy na przykład takie witryny internetowe, które oferują nam rozgrywkę, <clears throat> sorry, rozgrywkę między nami, między graczami. Jest to E S L. Tam możemy grać z innymi graczami, mamy jakieś tam tabele, drabinki. Turnieje są organizowane takie online. Mamy tam jakiś oczywiście ranking. Jest to, myślę, bardziej europejska organizacja i tam właśnie jest też trochę peceta. No, ale oczywiście gracze konsolowi też znajdą coś zawsze dla siebie. Dalej, typowo konsolową stroną właśnie taką turniejową jest Game Battles. Jest to właśnie zagraniczna, może nie zagraniczna, co amerykańska witryna, która tak samo oferuje nam jakieś turnieje online i takie w sumie luźne rozgrywki między jakimiś drużynami czy pojedynczymi osobami. Jest to naprawdę ciekawe, ja osobiście też brałem udział w takich rozgrywkach. Są bardzo dobrzy ludzie, jest naprawdę wysoki poziom. Jeżeli ktoś chce się nauczyć dobrze grać, to, to naprawdę granie na takich witrynach poprawia skilla. Przynajmniej u mnie, to jest moje takie doświadczenia. Nie wiem, czy wszyscy będą tak to odbierali. Może ktoś ma jakieś inne odczucia co do takich witryn. No i chciałem jeszcze wspomnieć o mm, czymś takim jak lubelski Padbar. Nie wiem, czy wiecie, ale ja mieszkam w Lublinie i mamy tutaj coś takiego jak Padbar. Jest to zwykły pub, pad, przepraszam, pub e, dla konsolowców. E, możecie przyjść, wypić sobie piwko, zagrać z kolegami e, w naprawdę różne gry, od Dance Central po jakiegoś Koda czy Halo. Mm. Organizowane są tam też turnieje w gry takie jak ostatnio było Halo.
Jest FIFA, myślę, że jeszcze jakieś wyścigi nam są, dokładnie nie wiem, ale to jest naprawdę fajne, że ktoś wspiera takie, takie idee jak właśnie Padbar czy no, tego typu rzeczy, bo e-sport w Polsce nie jest tak naprawdę tak dobrze rozwinięty jak w, na przykład w Ameryce. No, w przeciwieństwie do takiej Ameryki, no po prostu wymiękamy. Jesteśmy beznadziejni, no. Oni mają pełno jakichś tam turniejów i tego typu rzeczy, a my, u nas jak ktoś coś zorganizuje, to jest dziwne wręcz, że ktoś się za to zabrał i zazwyczaj ta osoba może, znaczy zazwyczaj, ta osoba może być stratna po takim turnieju, bo no nie wiem, no, za nagrody trzeba zapłacić. Jeżeli będzie jakieś wpisowe na turniej, to wtedy nikt nie będzie chciał wziąć udziału, bo większość osób wychodzi z założenia, a po co, jedynie stracę kasę, jeżeli na przykład nie wygram. Więc wydaje mi się, że nie ma sensu brania w czymś takim udziału. No ja z moimi kolegami bardzo wspieramy e-sport jak tylko możemy. Jeżeli są jakieś turnieje, na które, za które nawet trzeba zapłacić, no to nie ma problemu. Staramy się zawsze zbierać jakąś, jakąś kasę, żeby po prostu móc wziąć udział. No bo jednak taką witrynę internetową, nawet witrynę internetową jest ciężko utrzymać tak ze swoich pieniędzy, żeby po prostu, jeżeli nie ma z tego żadnego dochodu. Mm, więc e, poza tym nagrody trzeba też kupić, mm, za darmo nikt nam nic nie da. Organizatorzy, sorry, organizatorzy muszą e, kupić nagrody, opłacać załóżmy taką witrynę, no i trochę kasy na to idzie. Osobiście też myśleliśmy nad założeniem takiej witryny, no ale to takie w sumie marzenia. Dobra, gameplay się skończył, jak tu widzieliście, jest wynik sześćdziesiąt trzy na tam, nie wiem, dokładnie nie widziałem LEDów, będzie w tytule filmu. A ja się z wami już żegnam. Siemano.